A ty gdzie się szwendasz? Pozwoliłem wyjść na fajka?
Eee.
Ech, nowy stażysta, tak? Cholerne Genzi, nawet się przedstawić nie potraficie. Zmiataj do konferencyjnej, wszyscy już czekają.
Potrzeba karty magnetycznej.
I wreszcie faza trzecia. Po zupełnej depopulacji nikt już nie przeszkodzi złym korporacjom w zwiększaniu sprzedaży. Myślicie sobie pewnie, ale szefie, po co firmy miałyby wykańczać swoich własnych klientów? Przecież to się nie trzyma kupy. Ha! Błąd! Poczytajcie Sun Tzu, Sztuka wojny. Kto zna smak ryżu, nie potrzebuje menu. Łapiecie? Otóż to. I gdy się to dokona, kiedy korporacje przeprowadzą pełną depopulację, wtedy ich zyski ze sprzedaży przebiją sufit i parter, i fundamenty. Ale nie z nami te numery. My jesteśmy ostatnią przeszkodą na ich drodze do zwycięstwa. Potrzebuję od was jednego posta, epickiego, który obudzi ludzi z letargu i wbije algorytmowi kij w szprychy. I nikt stąd nie wyjdzie, dopóki go nie dostanę. Zrozumiano? Do boju, drużyna!
Grzegorz, zrozumiałeś z tego cokolwiek?
Absolutnie nic. Ale wygląda na to, że konfrontacja zatrudnia cały dział marketingu, którego jedynym celem jest pisanie bredni w internecie. To by wiele wyjaśniało. Tak czy siak, skoro weszliśmy między trole, musimy powarkiwać tak jak one. Zmontujmy im tak niedorzeczny post, że aż się zesrają ze szczęścia. Może wtedy zyskamy ich zaufanie i wpuszczą nas do biura Memcena.
Żeby aktywować windę, potrzeba karty magnetycznej.
No to nie wiem, może coś o Żydach, że kontrolują świat. Klasyk, będą dobre zasięgi.
Nie, nie, stary, pomyśl trochę poza pudełkiem, musimy pójść w lifestyle. Lobby żydowskie chce zakazać disco polo. Ludzie muszą się wkurzyć. To dopiero pobudza algorytmy.
Ty, czy on się nie wygląda na sam wiesz kogo?
No, trochę tak. Z profilu by się zgadzało. Wydatny nohal.
Kolego, powiedz, co myślisz o disco polo?
Szczerze, nie jestem fanem.
No cholera, dziwnie tak choć raz nie ścił rację.
Później będzie czas na świętowanie. Teraz pora zneutralizować sabotażystę.
Potrzeba karty magnetycznej.
O, a dzisiaj wymyślił tego swojego epickiego posta. No żal.pl. Przecież nikt tych naszych głupot nie czyta. Ludzie się już na necie śmieją, że jesteśmy ruskimi trollami. To teraz dojdzie, że jeszcze debilami. Jeszcze Gwidon okupuje kibel. Gwidon, kurwa, ile tam siedzisz, daj się ludziom wysrać. Mówię ci, Konrad, ja już nie daję rady.
Ej, a ty gdzie się pchasz? Kolejka jest.
Cholera jasna, Konrad, on chyba słyszał naszą rozmowę. Jesteś z HR-u i przyszedłeś węszyć? Gadaj!
Po pierwsze, jedyne co wywęszyłem, to to, że wasz kolega chyba powoli się zaczął rozkładać, bo żadna istota ludzka nie powinna tak pachnieć. A po drugie, nie mam zielonego pojęcia, o czym mówicie i nic mnie to nie obchodzi.
Łamie, jak znów pewnie jest z managementu, małe przesrane. Lepiej pozbądźmy się typa, zanim on nas zaraportuje. Gwidon, wyłaź, cholera jasna, kryzysowa sytuacja!
Słodki Jezu idzie!
Zajęte.
Tej kawy nie da się pić, gorzka jak życie na zleceniówce.
No bo znowu nie ma cukru. Ktoś mówił, że cały zapas trafił do gabinetu prezesa.
Serio? Po co mu tyle?
Mówią, że robi sobie herbatkę z łez praktykantów. Ale naturalnie wychodzi za słona, więc musi dosładzać. Ale spokojnie, chłopaki z IT skoczyli właśnie do sklepu i o ile nie wrócą z samymi energolami, to może coś przyniosą.